To uporządkuję swoje.
Poszło.
Dobrze. Zbyszek już wykład piękny zrobił przy ognisku i wiemy, że można to wszystko ładnie zharmonizować. Te nasze serce działa z tego poziomu, to już też wiemy. Myślę, że, że powie o tym, co robi, bo przedstaw się, powiedz o swojej stronie, o swoim pomyśle, o swoim festiwalu, bo rzeczy jest tyle, że trzeba to propagować i jeżeli ktoś mieszka blisko albo ma potrzebę, to niech przyjeżdża. Proszę bardzo.
Yy. Witajcie, kochani przyjaciele. Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie, Mariuszu. I wreszcie dotarłem do twojej ziemi tutaj, do Kruszwicy pięknej, gdzie wczoraj mogłem przeżyć cudowny poranek i wschód słońca, gdzie wrzuciłem już tam artykuł. Sporo ludzi to przeczytało, bo śledzi mnie wiele osób. Yy, nazywam się Zbyszek Falkowski. Yy, przydomek dostałem Ice Lord, trochę angielski, ale w takim świecie może żyjemy nowoczesnym, gdzie ludzie tak ochrzcili człowieka, yy, którego widzieli na plaży trzeciego stycznia w Kołobrzegu w ubiegłym roku, jak w temperaturze dwóch stopni, trzech na plusie, przy silnym sztormie, zasypano go toną lodu, tak dotąd do wysokości kryształu, i który przetrwał jako pierwszy na świecie ponad dwie godziny. I tutaj po prostu chciałem powiedzieć, że zrobiłem to nie dlatego, żeby pokazać się, patrzcie, co to nie ja, tylko pokazać, jakim my jesteśmy cudem. Każde nasze ciało jest doskonałością. I patrzcie, wtedy ważyłem trochę więcej, bo trzydzieści kilo więcej, sto sześćdziesiąt kilo prawie. Stwórca pokazał, że te ciało też jest doskonałe, że nie trzeba nic poprawiać. Żyję po prostu pogodzony, tak? Jestem doskonałością. I wszystko. I tylko tyle. Bardzo prosto. Ale najważniejsze to jest właśnie to, co Mariusz wspomniał. Nasze serce. Poszedłem na drogę dwa lata temu opuszczenia świadomie komfortu, czyli strefy komfortowej, którą był mój dom, ojcowizna, wszystko odchowane już dzieci dorosłe. Przepisałem dom na żonę. I poszedłem do lasu. Zaparłem się samego siebie. To już było po rekordzie. I zamiast wychodzić tam, o jaki ja mistrz jestem czy coś, to ja poszedłem do lasu. Przepracować wszystko w samym sobie. Odnaleźć samego siebie.
Poczuć to w samym sobie, dojść, odkryć samego siebie, takiego jakim jestem. Pogodzić się z tym, że jestem jaki jestem. Taki po prostu jestem, akceptuję siebie w całości. Przede wszystkim proces głębokiego, głębokiej pracy ze sobą, wielomiesięczny, bo, bo nawet w Kraskowie to byłem pięć miesięcy księżycowych, gdzie poprzez medytacje oczyszczające, poprzez świadome pracę w samym sobie, uświadamianie tego wszystkiego, poczucie tych energii, oczyszczenie w pewien sposób siebie, oczyścić siebie, czyli przede wszystkim wybaczyć, wybaczyć sobie, ale i wszystkim. Wybaczyć, odpuścić, zrobić te miejsce w sercu, gdzie mieliśmy na, nakodowane różne programy, gdzie mieliśmy po prostu nawalone od innych y, myślokształty, czy cokolwiek, czy nawet sami żyliśmy w swoich obarczaniu siebie swoimi błędami niejednokrotnie. To już było, to już odpuszczamy, niech odpływa od nas. Niech odpływa. Jesteśmy czyści. Niczego nie musimy. Nie musimy prze, prze, żyć przeszłością. Jeżeli oderwiemy to z siebie, pozwolimy temu odpłynąć. Rozpoznałem cię, energio. Tak, ty nie byłaś dobra, nie służyłaś mojemu rozwojowi. Więc pozwalam ci odejść. Odpłyń ode mnie. Dziękuję. Już to mnie nie dotyczy. Po prostu odpływam, pozwalam ci odejść. To jest ważny proces. Ale w nas samych. Nie gdzieś na zewnątrz, tylko w nas samych. Spotkanie samego siebie. Pójście do tej tak zwanej samotni, do tej natury. Jak ja tu wyszedłem, to do natury. Tam po prostu bądźmy sobą. Odkryjmy siebie takiego, jakim jesteśmy. Odpuśćmy to wszystko sobie i wszystkim. I wtedy poczujemy, jak wchodzimy w nasze pole serca, świątynię naszego ducha. Tam jest całe spektrum, tam jest wszystko najważniejsze. I stamtąd poczujemy, jak wypływa z nas źródło miłości. Jeżeli my uzdrowimy siebie, samych siebie, to wtedy pozwolimy na to, żeby z naszego serca, z naszego źródła wypłynęła piękna, cudowna energia, która uzdrowi cały wszechświat, nasz mikrowszechświat wokół nas. My stworzymy wtedy nową matrycę. Nową matrycę nowego spojrzenia i jakbyśmy włączyli nowy film. Zacznie się wszystko tak dziać pięknie, że zaczniemy zauważać właśnie tak jak dzisiaj pięknie klucze, runy, naturę, to co wszystko nam mówi, to my możemy to zobaczyć i odczytać jako znaki, drogowskazy, to co mówił przed chwilą Mariusz. Ale te, nie zobaczymy tego z pozycji wzroku, bo z pozycji wzroku my widzimy, o patrzcie, grubas, co on tam reprezentuje, taki grubas, jak on może się nazwać sportowcem?
A ja się nazwę sportowcem. Dwa triatlony zaliczone z masą sto pięćdziesiąt kilogramów. Na litrze wody, w upale trzydzieści cztery w cieniu. Zawody sportowe, aktualnie jestem pływakiem ekstremalnym, czyli jestem zapraszany na wszystkie imprezy jako osoba, która ma osiągnięcia, która samą bytnością robi zaszczyt dla całych zawodów i dla wszystkiego. Ze sportu sztuki walki jeszcze, ale takiej walki pokojowej, takiej, która uczy nas i zachęcam. Ostatnio wrzuciłem relację z Mistrzostw Polski. Polska sztuka walki, Koluch styl, gdzie świat się zachwycił nią w ciągu ośmiu lat. W ubiegłym roku przystąpiło, znaczy nie, teraz, w tym roku bodajże, pięćdziesiąty pierwszy kraj jako Chiny wstąpiły do Federacji Światowej Koluch Styl, Światowej Federacji. W niektórych krajach zaczyna się wszystkie zajęcia w szkołach dla dzieci, podstawówkach od treningów koluch stylu, żeby dziecko, które wchodzi w życie, umiało zachować się, że trzeba zawalczyć, ale pokojowo. Trzeba znaleźć takie rozwiązanie, żeby komuś nie zrobić krzywdy, ale żeby umieć być asertywnym, żeby umieć powiedzieć swoje zdanie, bo tego nam brakuje. Robi się nam pranie mózgów. Robi się, że wy jesteście wszyscy słabi. A ja mówię nie. Jesteśmy cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. Więc odkrywajmy ten cud w każdej dziedzinie. Znajdźmy swoje pasje. Tak jak tutaj mówił Mariusz wcześniej. Bartnik, to każdy ma swoją drogę. Odnajdźmy tą swoją drogę. Indywidualną. Nikt nic nie musi na siłę. Tylko po prostu odnaleźć w sobie. Poczuć to. A serce czuje. Ono patrzy właśnie inaczej. Ono patrzy uczuciem. I nieważna dla niego jest odległość. Bo możemy równie dobrze działać z pozycji serca trzy tysiące kilometrów, jako wysyłając swoje ciało energetyczne i być w tamtym miejscu jednocześnie. Jestem tu, ale jestem tam. Tylko że właśnie po prostu tą energią. Pamiętajcie, myśl, nasza myśl to jest najważniejsze w naszym życiu. Jaką energią nasycamy swoją myśl? Jeżeli taką, to pamiętajcie, że zawsze pozytywna energia, jak nasycimy, no to będzie do nas powracać powiększony o efekt tego, co dokona. I powróci do nas, to jest nasza przyszłość. Ale jeżeli negatywnie coś wyślemy, to liczmy się z tym, że w różnej formie to powróci i w nas uderzy. Bo ktoś tego nie przyjmie. Bo jeżeli my komuś złorzeczymy, No to to wszystko ta osoba może do siebie nie przyjąć i to walnie nas powiększone o efekt. Czyli dlaczego to zrobiłeś? Tu jest właśnie czas wojen i walki się skończył. I szukania wrogów przede wszystkim. Szukajmy tego, co łączy nas. Łączmy się sercami. Ja tu nie mogłem, nie musiałem nikogo znać. Jak wchodziłem na ognisko, przyszedłem w nocy, przywitałem się z każdym, otwarłem swoje serce. Macie, bierzcie. Jestem z przyjacielem. Otwieram się, nie zamykam się, nie szukam jakiejś kombinacji, a co ja z tego będę miał, czy, czy tego. Jesteśmy tyle warci, ile sami siebie bezwarunkowo dajemy dla innych. Bez oczekiwania czegokolwiek. Zobaczcie, żyję dwa lata bez oczekiwania. Ale za wszystko, co do mnie przychodzi, z wielką wdzięcznością zawsze o poranku, zanim podniosę powieki, dziękuję. Często piszę słowo dziękuję, dziękuję, dziękuję w komentarzach na Facebooku. Ludzie się zastanawiają, co to jest dziękuję, dziękuję, dziękuję. To jest trzy razy dziękuję za wszystko. Bo to wszystko, co do mnie przychodzi, to mi służy. Dlatego, że jeżeli będzie cośkolwiek, co przyjdzie i dla mnie nie służy, ja rozpoznam tą energię. To ja mogę zawsze powiedzieć, dziękuję energio, że do mnie przyszłaś. Ale ja pozwalam ci odpłynąć ode mnie. Ja cię nie przyjmuję. Zobaczcie, ile jest prowokacji dzisiaj. Ktoś podchodzi, krzyczy do ciebie, hukiem chce, terrorem cię po prostu przejąć. A ty się uśmiechasz, zobaczcie, zwyczajnie się uśmiechasz, będąc w pozycji serca, bo tam jest jakby kontrola naszych emocji. To jest w sercu, nie w umyśle. W umyśle nas można wyprowadzić, bo nie kontrolujemy, bo nie jesteśmy w sercu. Ale bądźmy w sercu. Tam, w pięknej świątyni, serce nasze. Świątyni ducha. I teraz uśmiecham się i mówię, dziękuję, ale mnie to nie dotyczy. I ta osoba nie ma już argumentu. Ona trzyma ten miecz, ale no nie umie go wsadzić tobie w, w serce, żeby cię ubić. Miałem takie sytuacje, jak kierowcą byłem na Rosji, gdzie miałem przystawiony pistolet do głowy i właśnie takie powiedzenie mi przyszło do głowy. Nie sztuką jest wziąć pistolet i strzelić do kogoś i go zabić. Ale sztuką jest przekonać tego, co ma pistolet, żeby nie pociągnął za spust, jak trzyma go ci przy głowie. Nie miałem żadnej broni. Nigdy nie noszę. Nie potrzebuję. Energia jest cudowna, jest inteligentna przede wszystkim. I pracuje z każdym. Tylko trzeba wyrazić wolę, żeby tego ducha przyjąć. I żeby ten duch po prostu nami pomógł nam po prostu we wszystkim rozwiązać nasze wszystkie sprawy.
Mówię zawsze tak. Zamiast się denerwować i wchodzić w interakcję z kimkolwiek, jeżeli ktoś nas prowokuje, to lepiej jest trzy głębokie oddechy. Trzy głębokie oddechy, czyli takie, gdzie biorę powietrze ze wszechświata poprzez czakrę korony, zatrzymuję się na chwilę na sercu i pogłębiam do jądra Matki Ziemi. I te trzy oddechy wpinają nas niejako do tego, żeby to wszystko wpinają nas w sieć tą informacyjną Ziemi. Ale napisałem taki wierszyk, żeby każdy człowiek mógł sobie to uświadomić, to napisałem krótki wierszyk. Jest u mnie do pobrania na różnych moich tam stronach na Facebooku w formie mema. Jest tam wodospad taki, który spływa, biała taka woda w zieleni i jest niebieskimi literami napisany taki wierszyk. Zatrzymaj się na chwilę. Weź oddech głęboki. Oddychaj świadomie, aż poczujesz spokój. Wtedy z twego serca harmonia wypłynie i wtedy poczujesz, jak wszystko jest inne. Gdzie w tym wierszu mówię prosto. Pierwszy werset. Zatrzymaj się na chwilę. Ja mówię, idź do natury, choć, bo ją kocham najbardziej, tak? Ona mnie wszystkiego nauczyła. To nie żaden mistrz, żadne tam książki przeczytane, żadne coache, żadne po prostu nic. Naszym jedynym mistrzem jest nasza intuicja, czyli nasza dusza. Skontaktuj, skomunikuj się z duszą, połącz się z nią, a będziecie razem niezwyciężeni. Po prostu wszędzie będziecie wszystko robić idealnie. I teraz tak, bez popełniania błędów. Zatrzymaj, czyli wejdź do natury. Ja mówię tak, wejdź do lasu, wejdź do parku, zdejmij buty, przede wszystkim, bo buty nam zrobiły wielką krzywdę. Izolacja nas od ziemi, od energii żeńskiej, odcinając nas, po prostu staliśmy się bezmyślni, bez y, y, połączenia, bez korzeni. Pozbawiono nas y, pewnych rzeczy. Ale zdejmiemy but, y, poczujemy znowu tą energię, która nas wchodzi żeńska z dołu, a męska z góry, do szyszynki, a żeńska do pola serca, czyli grasica. Tu pan będzie wiedział, co to jest grasica. Ale chodzi o to, że jeżeli to zrobimy świadomie, czyli intencja, patrzcie, jak ważna jest intencja. Każda nasza czynność Załóżmy intencję do każdej czynności. Do każdej. Nawet zwykłe picie wody. Intencja. Niech ta woda oczyści mój umysł i ciało. Bierzemy szklankę między dwie dłonie tylko. Tu, tu mamy meridiany. I wkładając tą intencję, ale żeby wodę skasować, to też ładny, w fajny sposób wam powiem, bierzesz drewnianą pałeczkę, łyżkę, uderzasz szklankę i ta woda, fale się robią na niej, takie rozchodzące się. To jest zbicie pamięci wody. I wtedy zakładasz swoją intencję. Zobaczcie, ja nie biorę nigdy suplementów. Biorę wodę przeważnie ze źródeł. Znajduję gdzieś źródła, gdzie jestem i z tę wodę biorę źródlaną. I tą wodę ze źródła, która wypływa bez, bez pomp, bez fluoru, bez tych wszystkich innych rzeczy, zakładam intencję. Niech ta woda przyniesie dla mnie oczyszczenie mojego całego umysłu. Z wszystkich kodów, które mi powrzucano, wszystkiego, co mi nie służy mojemu rozwojowi. I niech nasyci mnie minerałami, które są dla mnie potrzebne. Tylko dla mnie. Robiłem wielokrotnie eksperymenty z wahadełkiem, gdzie ludzie kodowali sobie wodę i wtedy już ta woda się za, po zakodowaniu nadawała tylko dla tej danej osoby. Już jeden drugiemu nie mógł się podzielić wodą, bo to była woda dla niego. Jaka moc jest w tym naszej intencji, myśli i tym wszystkim. To wszystko mamy w nas. To nie jest nigdzie na zewnątrz. To nie są czary mary. To jest po prostu intencja. Nasza energia. I pamiętajcie, za energią zawsze podąża, za myślą nasz, naszą podąża energia. Jeżeli dajemy się sprowokować w jakieś artykuły, we wchodzenie o wojnach, o takim czymś, to to jest iluzja. I my po prostu pociąga do naszą energię. Ssie z nas, a potem my nie mamy czego. Ale tu po prostu uważajmy na to, czym nasycamy, bo taki wszechświat koło siebie tworzymy. Wracając do tego dokończenia tych, tego szybkiego wiersza. Czyli biorę drzewo, które mnie wezwie. Siadam przed nim, opieram się o pień, bo tu mamy też przy karku y, dwa punkty energetyczne, które idą wzdłuż kręgosłupa naszego. Tam są bardzo silne energie, które przez nas przechodzą. I wtedy drzewo jest anteną, bo patrzcie, korona drzewa jest obrócona do wszechświata, czyli do tej energii męskiej. Ona nas zasila jakby przez antenę, łącząc się z tym i mając nogi na matce ziemi, to my po prostu harmonizujemy dwie energie w sobie. Męską do szyszynki i tą, bo każda z nich wiruje i tworzy się torus, czyli tak zwane pole nasze energetyczne wokół nas. I my to możemy po prostu sobie zharmonizować. I mówimy tymi oddechami trzema głębokimi tak dla życia. Życie odpowiada tak dla ciebie. Łączymy się ze wszystkim. I wtedy posiadamy dostęp do wszelkiej wiedzy. Nie musimy czytać książek, bo wszystko do nas przyjdzie w odpowiednim czasie dla nas potrzebne. To jest po prostu ewidentne. I teraz, jeżeli Wyciszymy się, przechodzimy do drugiego wersetu, trzeciego, którym jest y, świadome oddychanie. Dlaczego to robimy? Dlatego, że ciężko bardzo nam w pędzącym pociągu życia jechać i się zatrzymać. Wszystko nam w głowie mózg przewala, cały czas analizuje. Tysiące niepotrzebnych analiz, które są tak naprawdę nie, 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 nie służą nam, niepotrzebne w ogóle. I żeby to zatrzymać, to oddychamy świadomie. I mi kiedyś podano, kilkadziesiąt lat temu taka kobieta podała, jak byłem kierowcą autobusu. A niech weźmie pan sobie pooddycha tak z przerwami, jak prowadzi ten samochód. I zobaczy pan, jak będzie panu dużo lepiej. I ja tak się nauczyłem. I to było tak, że trzy sekundy wdech, trzy sekundy zatrzymanie, trzy sekundy wydech i trzy sekundy zatrzymanie. I ja robię pięć oddechów na minutę wtedy, świadomych, przy medytacji z samym sobą w lesie. I wtedy jak się wyciszam, to bardzo pięknie to wygląda, bo ja wtedy po prostu, zwracając uwagę na kontrolę oddechu, zatrzymuję mózg zwyczajnie. Czyli on mi przestaje pracować, nawijać mi o tych różnych nie wiadomo jakich sprawach i ja zaczynam się wyciszać. Jeżeli ja się wyciszę, zharmonizuję się, to wtedy czuję, jak ten świat cały jest inny. Zaczynam zauważać zupełnie inne rzeczy wokół siebie. Zaczynam widzieć te ptaszki, motylki, zaczynam widzieć naturę, zaczynam widzieć piękno wiatru, który układa fale i które można uwiecznić na fotografii rano o świcie. Zaczynam kochać wschody słońca, zachody, obserwacje, bo tak naprawdę to wszystko polega na naszej obserwacji. Żebyśmy byli tylko obserwatorami. Nas nic nie powinno ruszać. Jeżeli coś nas rusza z danej sytuacji, czy ktoś, to przyszło nam powiedzieć lustro, co w nas jest do naprawy, tak naprawdę. To jest nasze odbicie. To tak jakbyśmy my byli, siebie widzieli i obserwowali. I wtedy właśnie jak przepracujemy te wszystkie rzeczy, bo nie chcę tu przedłużać, bo tu trzeba innym dać głos, to po prostu wszystko się dzieje bardzo pięknie. Ale pracować zachęcam. Wszystko jest w nas. Nie trzeba żadnych mistrzów, żadnych coachów. Samych siebie. Odkryjmy ten cud, którym jesteśmy, bo jesteśmy cudem do odkrycia, a nie problemem do naprawienia. A ja jeszcze powiem króciutko o resecie, że reset, który teraz wymyśliłem i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na festiwal, który organizuję dlatego właśnie, żeby wyjść jakby w chwale z tego wszystkiego, bo próbowano mnie przez dwa lata zamieść pod dywan, że to nie istnieje, bo nie wpisano do Księgi Rekordów Guinnessa, ale mi te chwały, ich dyplomy niepotrzebne, że, że jestem w rekordzie Guinnessa. Ja zrobiłem, co zrobiłem, zostało nagrane, ten materiał jest do obejrzenia dla każdego. Strona w w w kropka morsy bez granic kropka p l. Tam jest wszystko o mnie, ale festiwal będzie służył resetowi.
Jutro mówimy o festiwalu.
Dobra, okej.
To fajnie, nie?
Dziękuję bardzo.
O.